Siemanko, teraz pogramy sobie trochę FIFA Street. Będę kontynuował dalej swoją karierę. Już dawno w to nie grałem, to chyba było... Wo- tak, to będzie World Tour. Całkiem przyjemna gierka do pogrania. Tu jakieś eventy mam teraz do wyboru. Weźmiemy te... Tylko nie wiem, jak to tutaj działało. Które już mam skończone, które nie. Aha, tam coś... Dobra, to tylko ten jeden mam. Jak widzimy, tabelkę turniejowa też jest. Tutaj posiadamy swoją drużynę, możemy też rekrutować innych zawodników. Już nie pamiętam dokładnie, jak to się działo. Ale w tej grze i tak najważniejszy jest gameplay, który jest bardzo fajny. Mnie osobiście bardzo cieszy, że ode E A Sports odeszło od konwencji robienia FIFA Street takiej tej arcade'owej, a zrobili taką normalną, bardziej realistyczną. Nie wiem, czy to można nazwać symulacją, ale nie, już to, to jest to co wcześniej, gdzie biegaliśmy karykaturami zawodników, a nie, nie mieli takich normalnych sylwe-, sylwetek. Trzeba sobie przypomnieć, jak to się grało, żeby nie dać sobie głupio strzelić gola. Zawsze co jest mi najtrudniej opanować, to odbiór piłki tutaj, bo jest całkiem inaczej niż w tej tradycyjnej Fifie. Nie wiem, jakoś udało mi się strzelić gola. Nie wiem, czy gra nie jest trochę za głośna. Miejmy nadzieję, że nie.
Aj, już mi odebrał. Chciałem mu oddać piłkę tam na dole, ale nie zdążyłem. No i znów mam kłopot z odebraniem piłki. Jeszcze to są zawodnicy tacy początkujący, nie znają jakichś zaawansowanych sztuczek, trików. Możemy machać praktycznie prawym analogiem i rzadko kiedy coś się dzieje. Kiedy gramy jakąś taką już zaawansowanymi drużynami, wygląda to całkiem inaczej. W tym trybie nie ma odgwizdywania faulów, nie ma też autów, ani rożnych. Wszystko się odbija od barierki.
All right, we've got it back. Let's switch. Come on. Come on, wanna go, wanna go. Oh, try and get it wide.
Big man, gotta work.
Don't let him cross to the right. Don't let him cross. Go.
Nie można tak ciekawie zagrać, że nie ma do kogo podać. Można odbić piłkę od barierki i dzięki temu dalej zostać przy piłce. A głupio z nią straciłem.
I got it.
Take him, take him. Here, here, on the left. Come on.
Trzeba się starać grać kombinacyjną piłkę. Za bardzo sztuczkami nie mam co czarować przy takiej drużynie początkującej. No gdzieś mi tam mnie chamsko skosił, ale nic na to nie mogłem zrobić.
Keep it moving, keep it moving.
Jest tylko jeden zero. Muszę bardzo uważać. Na ślepo i strzelimy, może akurat. Rozgrywka tradycyjnie podzielona na dwie połowy.
Guys, pick it up, pick it up. Inside, bring inside. Meet up. Down the line, I'm down the line.
Aj.
Carry, carry, carry.
Całkiem skuteczne.
Come on, defense. Come on, let's go. Cross it, cross it. Don't let him cross to the right. Don't let him cross it. Go. Here, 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 come on.
Good ball. That's a good one. Bring it.
Całkiem przyjemna, fajna jest muzyka przygrywająca tutaj w tle. Aż prosto w nogi mi wjechał.
Get ready.
Okay, who's on?
Play away, there's no lines. Give me a volley.
All right, come on. Keep it moving. Keep it moving. Come back, come back.
Don't let him cross to the right. Don't let him cross. Go. Back again, if you want me. I'm here if you want me. And again.
Trzeba więcej podawać, oni mają za mało skilli, żeby jakoś dobrze się nimi kiwać.
Okay, bring back. Now. I got right here, right here. Score, man. Close him down. Right, that's great defense. Bring it in. Good. Okay, ready? One, two. Don't let him cross to the right. Don't let him
Się zatkałem na nim.
Put him under pressure.
Takie ryzykowne nieraz takie wybieganie, ale nie wiem, co tam się stało. Czy mi guzik w padzie nie zadziałał, czy co?
That's tremendous.
Ale gorąco już tam było.
Oh, it's beautiful soccer.
No, no. Kurde. Kiedy nieraz bezsilny się czuję, jak mam odebrać komuś piłkę.
Oh, yeah, but yes, sir. Come on, give it to him. Oh.
Give it in the feet. One more time.
Stay with him, stay with him.
Mam nadzieję, że E A Sports będzie kontynuować tworzenie tych, tego rodzaju FIFA Street. Bo mi bardzo to przypadło do gustu. Gra się bardzo fajnie. Wybiegnę nim. Mam dwa gole przewagi, mogę zaryzykować. Naprawdę bardzo fajnie się tutaj to wszystko prezentuje. Jeszcze tak animacje nie są do końca dograne. W zwykłej FIFA to wygląda lepiej. Ale praktycznie to jest, można powiedzieć, że pierwsza gra, więc nie ma się co dziwić. Takie strzelanie na ślepo też za dużo nie daje. Takie małe bramki to jest oczywiste. Udało się wygrać dwa zero. Jeszcze pogawędki z sędzią. No nie, to jest bramka przeciwnej drużyny, przecież tu nie ma sędziego. Taki miał inny strój. Jakieś statystyki. Widać, zawodnicy się levelują. Każdy ma inny, ktoś tam ma czwarty, piąty. Jeden ma szósty już poziom.
Czy to już będzie finał? Nic nie będziemy robić, żadnych zmian ani nic, po prostu rozegramy następny mecz. Żeby było oczywiste, to nie jest jedyny tryb w tej grze, są jeszcze inne. Nie jedne bardzo ciekawe. O Boże, co tu się dzieje? Co to miało być?
Okay, take your time. Okay, get wide again.
Aby to doszło. No i największym kłopotem jest odbieranie piłki w tej grze, no. Jakoś powoli spróbujemy to rozegrać. Dać wybieg przed mojego zawodnika. Te patałachy nawet nie potrafią na razie za dużo. Niepotrzebnie tak wybiegłem. Będzie chyba... Jaki zróżnicowany jest poziom. W poprzednim meczu jakoś nie miałem wielkich kłopotów. A tutaj już naprawdę przeciwnik stawia mi wyzwanie. No i zaraz będzie... Już jest trzy zero. Masakra jakaś. Ciężko jest się kiwać, jak zawodnicy nie mają jakichś umiejętności. Aż kurde. I nie wiem, czy wybiec, czy nie. I tak przegrana i tak. No i proszę bardzo. cztery zero. Ale jak oni mi mogą strzelić cztery zero w pierwszej, to ja im tyle mogę w drugiej, tylko że na to się nie zanosi. Trochę ominąć, udało się. No ja już podawałem, ale za późno. Muszę stosować większy pressing, oni za łatwo sobie przechodzą w mojej obronie. O ile tu można nazwać, że jest obrona.
Okay, turn it.
Don't lose it like that.
Musi być szybkie rozgrywanie piłki. Inaczej nie ma szans.
Who wants it? Who wants it? Close him down. Come on, fellas, let's get ball. Get close to him.
Ładnie mu teraz udało mi się wziąć.
No, no, no. Play it, go, play it, go.
Drop back, drop back, drop back. I've got you. Drop.
Chociaż honorowy. Aj, aj, aj.
Just going forward, really.
Będzie ciężko nadrobić to w drugiej połowie. Tyle bramek.
Bring it. Push it. Yeah.
Come on, you got to back up.
No, no, no. I'll take it wide.
Naprawdę widać, co tutaj robią. Są jakby o cały poziom trudniejsi w tym meczu niż poprzednim.
In the feet.
No nie, nie mogę im odebrać piłki.
Oh,
O. Proszę, proszę, co oni robią ze mną?
Yeah, close him, close him down.
Nothing.
Right, yeah, and again.
Coming through.
All
right, here we go. Let's go. Long ball, long ball.
Wait, Eric, that's it.
Jakiś się zatkał, coś, jakiś bóg w grze był. Ani się ruszyć nie mogłem, ani strzelić. O proszę, jak mnie sfaulował. Gdzie jest sędzia?
Come back, come back. Easy ball. One more time.
No i strzał! Jeszcze nie potrafi strzelić. Co to ma być? Ale przynajmniej teraz ja mam inicjatywę.
Great dribbling, man. Great dribbling.
Jest, chociaż jeden. Jeszcze trzy do wyrównania. Trzeba w odpowiednim wyczuć timing, w odpowiednim momencie przycisnąć przycisk i tak nasz zawodnik wjedzie w nogi temu drugiemu, a jeżeli zrobimy to w złym momencie, to będzie atak nieudany. Nie ma tak jak z U K FIFA, że po prostu na jeden mamy odbiór, na drugi wślizg. Tutaj jest tylko takie wystawienie nogi.
Teraz
Ładnie Ale już z powrotem odebrał.
Off the wall. Go, enter, enter, enter. Let's go, let's go, let's go. All right, guys, keep it moving. Come on, what are you doing? Play. Again, come on, come on, play.
No i bramka stoi. Tylko patrzy się, gdzie piłka leci.
Another one. Nice, nice. Don't lose it.
I'm here, I'm here.
Carry, carry, carry.
Takie potężne strzały w taką małą brameczkę.
Play quick, play quick. Good pass, guys. Come on. Well done, well done.
No już tak jest lipa.
Nice.
Nie wiem, czy jak przegram, to już przepada, czy mogę powtórzyć. Nie orientuję się.
Great finish, boys. Great finish.
Jakiś tam pucharek wygrali. jeden pięć, sromotna porażka. No, ktoś tam wbił szósty level. Jakiś... No i chyba to nawet przepada, tak mi się wydaje. Nie, można to włączyć w każdej chwili. Jeszcze raz spróbuję to samo. Aha, i poziom trudności. Nie no, medium musi być. O Jezu, i znowu przez całą tabelkę trzeba przejść. Przynajmniej na tych słabych się trochę podszkolę i już może mi lepiej pójdzie z finałem.
He's got brilliant skill. Come on.
Why? Gotta win it, boys. Gotta win it.
Wait now.
And again, one, two, one, two.
Good job.
Stay on, stay on, stay on.
Muszę się bardziej skupić.
Nice, nice. Stay on him, stay on him, stay on him.
Don't dive, don't dive.
Czasami mówiłem słabszych, a jeszcze tutaj przegram.
Put him under pressure. I'll have it.
Hang on.
Come on, fellas, let's get ball. Use the wings, use the wings, lads. Huh? Drop back. Fifth, fifth. Go.
Red,
red, red. Take him off.
All right, come on, come on.
Get goal side, get goal side.
Right, nice chance. Away, away. Get close to him.
Whoa.
Come on, come on.
And again. Go.
Ajajaj.
Olay.
Staram się jak mogę.
Can't beat me, mate. Can't beat me.
No proszę, jak mnie zrobił. Nie wiem, czy dobrze robię, no właśnie. Ale widać, że zawodnik też potrafi obronić bramki.
Oh!
Come on, come on. Oh.
Nice, nice.
Oh.
All right.
Dirty dog.
Whoa. Whoa.
Stay, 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 stay. Take come on, on your own.
Olé.
Straight ball.
My brother, my brother, my brother, stay left.
Outside, outside.
No i
Don't dive, don't dive.
pusta bramkarz nie wykorzystałem. Ciężko jest mi się skupić w tej grze naraz na graniu i gadaniu. No i proszę, jeszcze mi wbili.
Oh man.
Away then, away.
Na pustą bramkę nie powinno być źle, no właśnie. Znaczy nie na pustą, ale tylko bramkarz był na drodze.
Take a shot, take a shot. Easy ball, wide, wide, just got to
Aż taki mocny strzał jeszcze. Jakaś sierota nie trafiła. Takie przepychanki ciałem.
Znowu za mocno wyszedłem. Jeszcze chyba druga połowa jest. Tak jest.
Pull it back.
I'm here to help you. Yeah, I'm open. Keep coming.
Let's go and use the wall.
O, ale mu oddałem piłkę.
One, two.
Taka piękna kombinacyjna gra, ale z jakim skutkiem? Z żadnym.
All right, that's right off the wall.
I'll, I'll sort him out.
Come here.
Mate, mate, mate. That's great skill. I've got inside.
FIFA Street słynie z robienia trików i na tym mocno tutaj polega rozgrywka i gdy gramy takim zespołem, gdzie zawodnicy nie potrafią wykonać dużo sztuczek, to jest naprawdę to utrudnione jakieś rozegranie ciekawej akcji. Inaczej ten jakiś bardziej wyskilowany, jak coś potrafi. Taki lekki strzał z główki. No jak tam już by stał jakiś Messi albo coś takiego, już by poszła przewrotka, a tutaj tylko jakiś strzał z główki. Z piętki i takie mocne uderzenie. Jeszcze jest ten mecz do wygrania. W przypadku remisu jest bardzo ciekawa rzecz. Nie ma takiej klasycznej dogrywki, tylko jest złoty gol. Kto pierwszy strzeli bramkę, wygrywa. O Boże, nie mogę się przedrzeć.
Aś
tam czaruję tego jednego, co biega za mną. Jeszcze nie trafiłem.
Sorry, sorry.
Muszę chociaż jedną strzelić, żeby na dogrywkę móc liczyć.
Pass it through.
Oh, dirty dog.
Oh, man.
No, już chyba lipa. Już teraz.
Come on, come on, cross. That's what I want, boys. Oh, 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 oh. Stay with him, stay with him. Pass, pass. Defense, defense.
dziesięć sekund tylko. Straciłem szansę. Dobra, to było takie szybkie rozeznanie. Gra bardzo fajna, polecam. Ale na teraz to już koniec, na razie.